Na tym filmiku przedstawiam Wam dwa dialogi u lekarza w języku niemieckim. Pierwszy dialog jest dialogiem dosyć prostym, natomiast drugi jest taki troszeczkę bardziej zaawansowany. Posłuchajcie. Guten Tag, Herr Schulz. Was ist Ihnen passiert? Dzień dobry, panie Schulz. Co się panu stało? Guten Tag, Herr Doktor. Mein Zahn tut mir sehr stark weh. Dzień dobry, panie doktorze. Mój ząb bardzo mnie boli. Welcher Zahn ist das? Jaki to ząb? Oben links. Ten na górze po lewej stronie. Öffnen Sie bitte Ihren Mund, Herr Schulz. Niech pan otworzy usta, panie Schulz. Herr Schulz, Sie sollen sofort zum Zahnarzt gehen. Sie haben ein Loch im Zahn. Ich kann Ihnen nur ein Schmerzmittel verschreiben. Panie Schulz, powinien pan iść natychmiast do dentysty. Ma pan dziurę w zębie. Mogę jedynie panu przepisać środek przeciwbólowy. Danke, Herr Doktor. Auf Wiedersehen. Dziękuję, panie doktorze. Do widzenia. Ok, a teraz ten drugi dialog. Was fehlt dir? Co tobie dolega? Ich bin ein bisschen schwach und habe Schnupfen. Jestem trochę słaby i mam katar. Ist das alles, was dir fehlt? Hast du dir die Temperatur gemessen? Czy to wszystko, co tobie dolega? Mierzyłeś sobie temperaturę? Ich habe kein Fieber. Ich fühle mich aber nicht wohl und denke, dass ich erkältet bin. Ich habe auch Halsschmerzen. Nie mam gorączki, nie, ale nie czuję się dobrze i myślę, że jestem przeziębiony. Mam także ból gardła. Jetzt muss ich dich untersuchen. Teraz muszę cię zbadać. Ah, zum Glück hast du keinen Husten. Du musst ein paar Tage zu Hause bleiben. Ich verschreibe dir eine Medizin gegen deine Erkältung. Na szczęście nie masz żadnego kaszlu. Musisz zostać w domu przez kilka dni. Ich verschreibe, przepiszę tobie środek na twoje przeziębienie. Wie oft muss ich das einnehmen? Jak często muszę to brać? Zweimal täglich vor dem Essen und vergiss nicht, dich warm anzuziehen. Dwa razy dziennie przed jedzeniem i nie zapominaj ciepło się ubierać. Do tego dialogu oczywiście, jeżeli uznacie za stosowne, możecie dodać, dopisać sobie Guten Tag, Guten Morgen, tutaj Auf Wiedersehen i tak dalej. Z mojej strony to tyle. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Widzimy się w innym filmie. Na razie, cześć.